Witajcie na kanale. Dziś pokażę, jak dokonać zmiany domyślnej przeglądarki w systemie Windows jedenaście za pomocą jednego kliknięcia. Ważna sprawa, musimy posiadać tę aktualizację w systemie, musi być zainstalowana najnowsza aktualizacja. Upewnijmy się, czy ona jest w naszym systemie, czy nie. Klikamy sobie, wchodzimy, przechodzimy w ustawienia. No i tutaj w Windows Update możemy sobie zobaczyć w historii aktualizacji, czy jest ta aktualizacja, czy ona już do nas dotarła. Jeżeli tak, przechodzimy sobie do aplikacje i tutaj aplikacje domyślne. Teraz zanim y, pokażę, jak za pomocą jednego kliknięcia zmienić y, naszą przeglądarkę, uruchomię sobie przeglądarkę od Google. No i jak widzimy, ona nie jest jako domyślna, tak? Więc zostawiamy to w spokoju na razie. I tutaj sobie przechodzimy i określamy, którą przeglądarkę chcemy mieć domyślnie. I za pomocą tutaj tego przycisku ustaw domyślnie dokonujemy zmiany domyślnej przeglądarki. No i teraz jak sobie uruchomię Google Chrome, ona już jest domyślnie, już tu nie ma powiadomienia. Oczywiście jeżeli wrócę do dotychczas używanej przeglądarki, ja używałem Edge, no to za chwilę będzie to samo jak na, na początku widzieliście. Tutaj się nam zmieniło i tutaj domyślną przeglądarką jest Edge, tak jak miałem na samym początku. Bardzo przydatna opcja. To tyle, dzięki, hej.